Hej gravelowcy, tu Chris z Buycycle. Dziś zagłębiamy się w najnowszy dodatek Treka do ich szutrowej oferty, Checkmate. Ten zorientowany na wyścigi rower szutrowy ma wstrząsnąć światem wyścigów terenowych. Porównamy go również z nowym Checkpointem i sprawdzimy, czy przejście z Point na Mate ma dla Ciebie sens. Najpierw przeanalizujmy różne modele i sprawdźmy, co sprawia, że Checkmate jest tak wyjątkowy. Trek oferuje Checkmate w trzech podstawowych modelach, które różnią się jedynie komponentami, ceną i wagą. Są zbudowane na tej samej ramie z włókna węglowego OCLV z serii 800, który oprócz serii 900 jest najwyższej klasy karbonem Trek, który pojawia się również w najnowszych modelach Domain SLR. SLR 7 i 8 są wycenione na 8999 euro, przy czym 7 jest wyposażony w grupę osprzętu sram Force XPLR AXS, a 8 w 12-biegową grupę osprzętu sram Red eTap AXS. Jeśli chodzi o zestawy kołowe, oba są wyposażone w karbonowe koła Bontrager Aeolus Pro 3V. Na szczycie oferty znajduje się SLR 9, flagowy model Trek. Wyposażony jest w nową 13-biegową grupę osprzętu sram Red AXS XPLR, która zapewnia dodatkowe przełożenie i zestaw karbonowych kół Bontrager Aeolus RLS 37V, który kosztuje 10 999 euro. Nadal bardzo drogie, ale nieco tańsze w porównaniu do innych marek o podobnej konfiguracji. Przejdźmy teraz do tego, co sprawia, że Checkmate jest wyjątkowy i jak wypada w porównaniu ze swoim bratem, Checkpointem. Jak wspomniałem wcześniej, w konstrukcji ramy Trek zastosował wysokiej klasy i super lekki karbon serii 800, ale także najnowsze aerodynamiczne kształty rur Full System Foil. Ta sama technologia aerodynamiczna została po raz pierwszy zastosowana w najnowszej generacji roweru szosowego Madone. Dzięki temu Checkmate jest najlżejszym i najszybszym rowerem szutrowym Treka w historii. SLR9 waży 7,55 kg w rozmiarze medium large, według Treka. W porównaniu do Checkpoint SLR9, który waży 8,1 kg w rozmiarze 56. Wyraźnie pokazuje, że ten rower został zbudowany z myślą o wyścigach szutrowych i doskonałych osiągach. Aby jeszcze bardziej poprawić aerodynamikę ramy, jest ona wyposażona w sztycę podsiodłową w kształcie litery D i jednoczęściową kierownicę Trek Aero RSL Road z w pełni zintegrowanym prowadzeniem kabli. Z drugiej strony Checkpoint jest wyposażony w dwuczęściowy system kokpitu i priorytetowo traktuje wszechstronność i komfort. Pod względem geometrii Trek wprowadził nową geometrię Gravel Race, która jest widoczna w dłuższym reachu, krótszym stacku, ostrzejszym kącie rury czołowej oraz krótszym rozstawie osi. Tworzy to bardziej agresywną pozycję dla rowerzysty, ustawiając go w bardziej aerodynamicznej pozycji, czyniąc rower bardziej zwinnym, ale bez poświęcania znacznej części kontroli. Dla kontrastu Checkpoint SLR i starszy Checkpoint były już dość sportowe jak na przygodowy rower szutrowy, ale teraz z najnowszym Checkpointem sprawili, że jest bardziej wygodny i wyprostowany, wprowadzając geometrię Gravel Endurance. Ma również dłuższy rozstaw osi dla większej stabilności. Jedną z dobrze znanych funkcji jest technologia ISOSpeed, którą widzieliśmy już w najnowszym modelu Domain. Jest to najnowsza iteracja technologii tłumienia drgań firmy Trek. Zasadniczo oddziela rurę podsiodłową od ramy, umożliwiając pionowe wygięcie, które zwiększa komfort bez poświęcania wydajności.
Ta konstrukcja pochłania wibracje, zapewniając płynniejszą jazdę, zachowując jednocześnie szybkość reakcji, jakiej można oczekiwać od roweru wyścigowego. Jeśli chodzi o prześwit opon, Checkmate jest ograniczony do opon 45 mm bez błotników, podczas gdy Checkpoint może teraz pomieścić opony do 50 mm, oferując większą wszechstronność w różnym terenie. Odczucia są mieszane, ponieważ niektórzy z pewnością będą chcieli jeździć na nieco szerszych oponach w zależności od wyścigu szutrowego. W kwestii sposobów mocowań nadal masz ich mnóstwo. 3 mocowania koszyka na bidon, mocowania górnej rury, mocowania błotników i mocowania w przednim trójkącie na mniejszą torbę na ramę. Z drugiej strony Checkpoint zapewnia więcej opcji montażu toreb na ramę, a także wewnętrzny schowek w ramie, co czyni go lepszym wyborem na dłuższe przygody lub wycieczki rowerowe. Bo czasami wszystko, czego nam potrzeba, to włożyć gumowe misie do ramy, prawda? Czy warto go kupić? Cóż, Checkmate to ekscytujący dodatek do sceny wyścigów szutrowych, ale czy naprawdę jest to lepsza opcja, jeśli musisz wybierać pomiędzy Mate i Point? Oto kiedy możesz wybrać, który rower. Wybierz Checkmate, jeśli koncentrujesz się na wyścigach gravelowych i chcesz roweru zoptymalizowanego do prędkości i osiągów. Preferujesz bardziej agresywną pozycję podczas jazdy. Priorytetem jest dla ciebie lekka i aerodynamiczna konstrukcja. Nie planujesz dłuższych wypraw bikepackingowych. Wybierz Checkpoint, jeśli chcesz wszechstronnej gravelówki, która da radę z wyścigami, bikepackingiem i jazdą przygodową z nieco większym komfortem. Preferujesz bardziej zrelaksowaną pozycję podczas długich dni w siodle. Potrzebujesz więcej opcji montażu akcesoriów i sprzętu. W sumie wydawało się, że starszy Checkpoint już zmierzał w kierunku Checkmate'a, ale potem zdecydowano się podzielić go na mniej agresywny Checkpoint i nowy super lekki Aero Checkmate. Podobnie jak w przypadku Madone i Emondy. Postawiło to kupujących w sytuacji, który rower powinienem kupić. Wyobrażam sobie, że wielu z nich nie będzie zadowolonych, ponieważ wszyscy chcielibyśmy mieć bardziej sportowy rower szutrowy, który można również skonfigurować do bikepackingu. Ale to pokazuje zaangażowanie Trek w jazdę po szutrze, a Checkmate przesuwa granice wydajności wyścigowej. Niezależnie od tego, czy celujesz w podium, czy planujesz wielodniową przygodę, Trek ma rower gravelowy, który spełni twoje potrzeby. Z wielką chęcią dowiem się, co myślisz o nowym Checkmate, czy warto spróbować, czy to tylko dobry sposób na pozbycie się pieniędzy. Zostaw komentarz poniżej. To wszystko na dziś, jeśli chodzi o Checkmate. Ponadto, jeśli chcesz zaoszczędzić trochę pieniędzy na kupnie gravelówki, mamy dla Ciebie kod rabatowy w opisie poniżej. Wystarczy przejść na stronę buycycle.com i wyszukać rower. Jeśli film Ci się podobał, daj mu kciuka w górę i nie zapomnij zasubskrybować, aby być na bieżąco. Widzimy się następnym razem.